Jak wygląda ta choroba? Od czego to się wszystko zaczęło?
No to zaczęło się od tego, że czułam takie bardzo częste, przewlekłe zmęczenie, które no, po krótkim odpoczynku znikało, ale wracało ze zdwojoną siłą. I to było tak, że nawet po wypoczynku nocnym nie czułam się wypoczęta.
Mhm. I kiedy to się zaczęło?
U mnie takie pierwsze objawy zaczęły się po urodzeniu trzeciego dziecka. Mój syn we wrześniu kończy osiemnaście lat i właśnie już po, po, po porodzie czułam, że jestem słaba. Na początku myślałam, że, na początku myślałam, że są to objawy zło, związane z porodem, z połogiem i że to minie, ale to niestety nie mijało. Ciężko mi było się zajmować noworodkiem, też no, ciągle byłam zmęczona. No i jak minęły te sześć tygodni po połogu, no to niestety nic się nie zmieniło i cały czas były jakieś objawy i one się pojawiały i, się, i znikały. I zaczęłam szukać, co się dzieje, więc przeszłam całą odyseję lekarską, nikt nie wiedział, co się dzieje. I w zasadzie cała diagnostyka od momentu pojawienia się objawów do postawienia diagnozy minęło siedem lat, bo każdy mnie odsyłał, bo te objawy też były takie niespecyficzne.
Mhm.
Mi się rozmazywał obraz, ja miałam, myślałam, że mi się kręci w głowie, a to nie były zawroty głowy, tylko to było właśnie coś takiego, że mi się wydawało, że ja, że mi się kręci w głowie, a ja po prostu widziałam podwójnie, tak?
Mhm.
Tylko że z opisu podwójnego widzenia to wyglądało w ten sposób, że ja myślałam, że to muszą być na przykład, nie wiem, dwie osoby jedna obok drugiej.
Mhm.
A to było tak, że była osoba z jakąś taką poświatą, jakby z cieniem drugiej osoby, tak?
Mhm.
I ja tego nie potrafiłam nawet dobrze nazwać.
Mhm.
To, to, to były takie objawy. A z takich niespecyficznych to na przykład były bóle stawu krzyżowo-biodrowego i bóle stawu skroniowo-żuchwowego, tak?
Mhm.
Kłopoty z, z połykaniem, takie, też sobie z tego nie zdawałam sprawy. Takie wrażenie, że i tak jakby w tym miejscu stawało jedzenie w gardle i przesuwało się w kierunku żołądka takimi, takimi krótkimi skokami naprzód, tak?
Mhm.
Że nie, że to gładko przechodzi, tylko tak, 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 takie skurcze.
Pojedyncze zapisy.